Ej, poczekaj, bo ja jestem nieprzygotowany.
Ale jak to?
Ej, nie mogę. O, dobra, już. Gdzie skaczemy? Skacz, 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 pod nami, tutaj. Nie wiem, czy to...
No coś...
O, tu ci spingowałem, widzisz?
Widzę, widzę, widzę.
Lecimy tutaj. O, ktoś leci tu.
No, wiadomo, nie? Wrzuciłem już nagrywanie.
Dobrze.
Przynajmniej tym razem.
O, to jest to, co wysyłałem ci chyba wczoraj. No tak. Moja ulubiona piosenka przy okazji. <laughs>
Szybko. Na dół.
Co ja na jakiejś linie stoję? Co jest? Jest tu gościu. Ej, ale tu nie ma żadnej broni. Michał, jadę po ciebie.
Ja już jednego mam, nie?
Jadę po ciebie. Gdzie ty jesteś? Dawaj. Bo ja nie mam nawet broni. Chodź. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem u góry.
No a tu u góry, a ja na dole jeżdżę. Żeby cię zgarnąć. Chodź tu, siadaj. Jest tu jakaś broń gdzieś? Widziałeś coś?
W razie mogę ci dać strzelbę.
Nie bałem. Nie, nie, nie. Oj, nie zostaw sobie. Gdzie mamy strefę? Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Na środku, więc strefa będzie jakoś na środku.
Ale ja siebie nie widzę nas. A, tu, dobra.
Bo jesteśmy w aucie.
Okej.
Więc z tyłu za nami gościu idzie.
Dobra, nie, nie. Za nami? Możesz strzelać z tego.
Nie mogę właśnie.
A, no to wy... To wysiadka, sąsiadka. Ja nie mam czym za bardzo się bronić, dlatego ci nie pomogę. Muszę iść do...
Ej, tu jest broń, chodź.
Czekaj. Ej, jest! Pomóż mi!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, dobra, dobra. Gościu też nic nie miał, także...
Bo tutaj nic nie było do zebrania. Dobra, spadamy stąd.
Ej, gdzieś masz broń tutaj? A jest coś.
Spingowałem ci.
Dobra, dobra. Strzelba, no nie lubię za bardzo, ale okej.
Ale na początek.
Jest pistolet jeszcze. A tu w środku byłeś? Byłeś. Musimy gdzieś... O, apteczka jest.
A jeszcze tutaj możemy sprawdzić te budynki, nie?
No właśnie, trzeba.
O, tu jest broń. Ale strzelba też.
Czekaj, bo coś tutaj widziałem. Nie wiem, co to jest. Mała podkładka zderzeniowa. O co chodzi? Czy ja mogę tego jakoś użyć? Dla sprawdzenia. Nie wiem. Aha, i się... Oj, przepraszam, wystrzeliwujesz w górę. Po prostu.
Dobra, leci. W sumie no tak będziemy w tych okolicach tu siedzieć, nie?
No ale trzeba, nie, no musimy gdzieś się ruszyć, żeby jakąś broń lepszą zdobyć, bo jak nie pokasujemy przeciwników, gdzie nie mają.
Bo kurde, same strzelby tu są, nie?
No właśnie, tak żeśmy się... O, tu coś jest na górze. Tylko co? O, tu są, na tym.
O, jest.
Ja już mam coś, dobra. I tam jeszcze jest...
O, czekaj, czekaj, tu na dole mamy coś.
Nie, no czemu? Co on zrobił? Aha, już wiem, po co to jest. Ktoś biega. Ktoś do mnie strzela.
Idę, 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 idę.
Nie wiem nawet skąd. Jest, dwóch.
Na dole.
No, a ja jestem na górze. Ej, no nie mogę nic trafić. To ty strzelasz?
Tak,
Dobra, jeden leży. Drugi leży, okej.
super.
Nawet apteczkę znalazłem. Dobra, teraz można iść. Jeszcze jest. O, tu był.
Tak, tak, ale czołgał się.
Uhuhu, Michał, weź sobie.
Biorę.
A ja idę tutaj poszukać, zobaczyć, co tutaj ma.
A, jeden nabój.
Też jest, zamiast pistolka sobie wezmę. O, sokole oko.
O, naboje, dobra, dawaj.
Nie chcę tej strzelby, chcę to wyrzucić po prostu. Upuść przedmiot.
Tam jest karabin jak coś.
Nie, ja tutaj mam wszystko, także luzik.
Wejdę sobie na górę.
Gdzie jest w ogóle nasza strefa?
No jesteśmy, jeszcze jest duża.
A, no. Dobra, właśnie trzeba wejść na górę, żeby z góry wszystkich obserwować.
No właśnie tak patrzę.
I wtedy jest... Lux jest wtedy.
Chodź może na tą rampę. A, gdzie ty? A, bo ty tam jesteś.
A, bo ty tam jesteś, okej. A czy ja tutaj wejdę? Wejdę. Tu jest co?
Tam sobie.
Strzelba. A, bo ty tu byłeś. A, tu już jesteś.
Jak strefa? No jesteśmy w strefie jeszcze.
No jesteśmy, jesteśmy. Mhm.
To może chodź bardziej do środka, no.
Zaraz. Ja bym właśnie poszedł albo do środka, albo gdzieś na górę, żeby jak ktoś będzie przychodził, to żebyśmy go widzieli. Ja na ten most tam bym poszedł, tam. Oj, nie wiem, czy się...
Kontrola mapy.
Tam prościutko. To jest tak przy brzegu, ale myślę, że...
A.
Co? Wykryto, że chat live nie pojawił się na twoim ekranie w ciągu ostatnich 2 minut. Spróbuj użyć urządzenia mobilnego, aby śledzić komentarze z chatu live i występów w czasie rzeczywistym.
O. Może trzeba coś napisać.
Nie.
Strzelają się tam. O, Mauser.
Aha. Okej.
Nie ma Mausera.
Tam się strzelają.
Mhm. Kurde. O, dostał w końcu coś. Leż.
I idę. Tak?
Mhm. No jeszcze mi fraga teraz chłop zabierze. Dobra, likwidacja, okej, jeszcze tam jeden jest. Oj, strzelają. Z dołu. Z dołu gdzieś ktoś strzela. Plecy, plecy mamy. Za drzewem.
Już nie mamy.
Plecy tu jeszcze są. Dobra. Leży. Jeszcze gdzieś ktoś. A, tu na drodze, okej. O, ale dostał w czambuko. Dobra. Ależ mi to idzie. 6 fragów? Idę sobie coś pozbierać.
Ja mam tylko 3. Fajna ta snajperka, ale przeładowuję po strzale.
No, ale to jest taka mocna, nie? Walniesz, to praktycznie gościu leży. Karabin szturmowy.
Mam fajnego shotguna, bo z lunetą, nie?
No za... O.
Ej, dobra, bo my poza strefą jesteśmy.
No kawałeczek, no to... Luzik jest.
Jest luzik.
O, tu mam tylko...
To do nas?
Nie, to ja.
A?
Mam tylko... Gdzie idziemy? Ja bym poszedł tutaj.
No tak trzeba ominąć to, nie?
O.
Tu zejść i tam na dół, gdzie się strzelali.
Mhm.
Nie wiem, przeskakujemy przez kółko?
No można i tam byśmy dolecieli akurat.
I tam byśmy do nich, no.
O, broni jest co niemiara. Kukurydzę masz. Jest! O tu są NPC.
Tak. Znowu żeś to zrobił.
O no. No bo zauważyłem go, myślałem, że to gościu, a tu patrzę, nie.
Dobra, omińmy to po prostu i idźmy dalej.
Oj, walił do mnie. W autko pasowałoby wsiąść, chociaż my tak jakoś nie mamy w nawyku. To...
Czemu do mnie też? Przecież ty strzelałeś.
Ale to są, bo to są gracze.
Nie. No NPC strzelają.
Tak. Dobra, już schodzimy na dół.
Tak, bo to jak do strefy musimy iść. O, tu idzie, widzę, widzę.
Jest, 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 jest. Dawaj, lecimy do niego. Ja tam biegam. Ha, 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 leży.
Dziękuję i dobranoc.
Takich dwóch jak nas trzech to nie ma ani jednego.
Kurczę.
O, chociaż sobie do snajpery sobie wziąłem chociaż trochę naboi, bo nie miałem nic.
Co, jeszcze?
No. Ale strzelają z tamtej strony, tam.
Ale to NPC, to te...
Na moście.
Bo jak mają wykrzyknik nad sobą, to jest NPC.
No tak. Dobra, do strefy
Tak.
i luzik.
Do tunelu. Chodź.
W tunelu nic nie widać. Nie, ja bym poszedł właśnie nad tunel, bo w tunelu to...
Chyba ktoś nas widział.
To ty O Jezus. Te dźwięki to są...
Jest luzik. Ale ja nie rozumiem, czy tutaj goście jak grają solo na dwójkach?
Jest! Jest, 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 jest tam. No bo to wiesz, możesz grać sobie w parach, tylko ci dobiera ci randomowy graczy, tak. Gdzie on tam leci? A, przebiegł już tam.
Nie, dobra, beznadziejna jest ta snajpera. Idziemy po niego, nie?
No, oczywiście. Ale on tam już daleko. Tam już jest.
Po kolegów bieg.
Daleko biegnie.
Wiesz, takie jak widzisz gości, to się z nimi strzelasz, a nie uciekasz i kutabanisz.
Nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, bo... <laughs> O, nie widzę go. A tu jest dużo zabudowań. Chodźmy tutaj do tego domku.
No idę do ciebie. Bo się trochę rozdzieliliśmy.
Tu, no. A tam... A, już mogę tylko zamienić apteczkę, okej. O, tu się strzelają przy okazji. Jest gościu. Kurde. O nie, to był chyba... O nie, to był jakiś...
Ty to nas zawsze w coś wpakujesz.
O, chodź tu Michał, chodź, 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 chodź.
Idę.
Chodź, bo tu jest akcja, tu jest akcja, tu jest...
Coś.
Ale dostała, ach, znowu dostała. Lecimy. Pięknie. Oj, następny. Ależ tu łowy będą.
No.
Tu i tu.
Dobra. Jak nawet nie zwracają uwagi, to... O. I znowu mam asystę.
Wyeliminowaliśmy cały team.
Same asysty. A tu jeszcze ktoś. Za plecami. Plecy, plecy, plecy.
Gdzie ty jest?
Plecy, za autem, za autem, za autem. Ładuj, ładuj. Ej no, nie mogę. No, dobra. W końcu. Jezus. Okej, tu masz apteczki różne.
Ale nie, nie trafili mnie ani razu.
To jak... A, właśnie, ja muszę apteczkę użyć. Dobrze, że spojrzałem, bo by było.
Ej, to oni?
O! Spadamy.
Co to jest?
No właśnie nie wiem, ale nie wiem, czy to później nie strzelają, bo to...
To jest jakaś kolumna.
To są... No to takie, wiesz, to jest z gry, nie? Ale to jak chyba zaczepisz, mi się wydaje, to...
A, no to okej, właśnie, bo nie wiedziałem, ale tak to by strzelali już dawno, nie?
Tak mi się wydaje, że to jest, wiesz, takie no...
Dobra, jesteśmy w strefie.
Ej, ja muszę jeszcze jedną apteczkę użyć. Bo tak już muszę na full full, bo zostało nas 20.
No, ej, ale szybko zleciało.
No, zleciało, powiem ci, niemiłosiernie szybko.
Amunicji to ja mam full pełno, po prawie 300 na każdym.
Ja też. 270, 289, 289, 125.
To idziemy w piłkę pograć?
Ej, poczekaj chwilkę, przypilnuj, bo ja muszę tylko coś zmienić.
To chodź do budynku.
A, dobra. Już chyba wiem. Już teraz chyba... Nie, dobra. O co tutaj chodzi?
Pilnuję cię tutaj.
Co?
Jak ktoś biegnie?
Dlaczego okno czatu live nie pojawia się podczas gamingowej transmisji live? Tryb pełnoekranowy, który gierom uniemożliwia wyświetlanie innych okien nad grą. Jak rozwiązano problem? Przełącz okno w tryb okienkowy. Pamiętaj, że może wpłynąć na płynność gry.
Chodź do strefy.
Już. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Już idę, idziemy.
Nie, czekaj.
Idziemy. Na pełnym fullu, dwie apteczki.
Przez samochód.
Tylko jeszcze to niebieskie coś bym sobie pyknął.
O, Scar 20.
Autosnajpa.
O, grotto. O, biegł tam ktoś. Tam biegną.
No, biegnie, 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 biegnie. Oleż mnie wywaliło. Jestem, jestem. Pomóż, pomóż, pomóż. Ale się wyrypałem.
Ale tu z drugiej.
Leży. Gdzie, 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 gdzie? Dobrze. Pięknie. Zostało nas 16, okej.
16. 14 do wyeliminowania.
Fajnie, fajnie. 300 amunicji. Wszystko masz pozbierane, tak mniej więcej?
Tak, ja tu jestem.
Ja tu amunicji to ja zbieram wszystko. Złoto, nie złoto.
Chodź bardziej do środka.
Idziemy? No dobra, to idziemy. Możemy zawsze furką podjechać.
Nie, bo to będzie nas widać.
294, dwie osoby na live'ie. O kurczę, tu żeby się znowu nie rozwalić. Nie, to nie jest. Apteczka jest, Michał, nie wiem czy masz.
Apteczka jest, no ale nie. Ja mam stówę.
Ale...
A, wziąłem.
No weź, weź, bo...
Bo miałem pusty slot.
No właśnie, ja się muszę na ten. Musiałem się chwilkę naprawić.
Wydaje mi się, że gdzieś tutaj będzie... To ty?
To ja, to ja.
Że gdzieś tu będzie finałowa ta strefa.
Nie, będzie bardziej tam jeszcze chyba albo na... Tak jak naprzód teraz idziemy, całkiem z tamtej strony, bo to tak się przemieszcza, wiesz?
Tak czy siak będziemy mieli... A faktycznie.
Tu, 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 tu. No właśnie, mówiłem, że a, to tu nawet. No gdzieś tak myślałem, że to tam. Poziom 28 już mam? Ja pierniczę. A ja rozegrałem tutaj... Ile? 5-6 meczy?
Tutaj też batalia się rozegrała.
A tu można w tą wodę? Czy to... O nie! Nie, nie, nie!
O, o.
To są jakieś trujące źródła. Jak my mamy tam przejść? Naokoło musimy.
Naokoło trzeba.
O, ale szkur... Nie, ale nie można tu... O nie, dobra, musimy tu iść.
Wsiadaj.
Jest wóz? A jest wóz, okej. Dawaj, jedziesz. Pokaż, jak to się robi.
A ktoś tam był.
Ojejku.
Nie było tego. Dobra, i tu sobie...
Prawo jazdy w czypsach? Przez te schodki trzeba było tam. Ej, ale jedź do strefy.
Dobra, wysiadaj. Tu już sobie wbiegniemy.
No to trzeba wbiec. Ej, czemu?
Co?
Pokazuje mi takie czaszki. Cały czas.
No bo tu...
O, bo to tam jest. W tamtą stronę. Bo to nam się zbliża strefa, trzeba spitalać.
Mhm.
Stąd jak najszybciej. Tu to trzeba uważać w ogóle. Gdziekolwiek, bo... Oho, coś mi... Uj! Dlaczego ja biegnę przez jakieś... Dobra.
Ej, ale tu jest sama woda, ja muszę tu... Jak ja mam tutaj przejść?
Ja górą szedłem, nie?
No ja też jakoś tu górą. O, o. Skąd?
Nie wiem.
Możeśmy się rozdzielili, chodź do środka.
Jestem w strefie już.
A tu. Chodź na górę jeszcze.
Na dole.
Na górę chodź. Kurde. A, dobra, bo to... Na dole?
Dobra. Chodź do strefy.
No, a, bo tu jest strefa.
Tylko trzeba będzie...
Ale to za... Plecy będziemy mieli, nie? Oj. Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Za tym. Ja bym tutaj zszedł. Ale nie, bo my nie w tą stronę w ogóle, ej.
No tak, ale...
A tu jak obejść? A to i tak musimy tutaj zejść. Ja schodzę. Tu się strzelają. Dobra, jeszcze jeden tu był. Pięknie. A to już.
To już, no.
Ojej.
To byli ostatni, dlatego chciałem ich...
Ale szybko. Pięknie.
Drugie zwycięstwo z rzędu.
A jak to są? Ile już narobiliśmy w ogóle ten? Ja chcę zobaczyć. A, statystyki meczu.
Statystyki meczu.
10 likwidacji, 4 asysty.
Ja mam 8 likwidacji, 6 asyst.
Ale słaba celność 18%. <laughs> Ale to strzały w głowę.
A ja mam 26.
Pięknie. Jeszcze raz?
26% mam.
A, celności. No to oko masz lepsze.
Strzał, tak, celności.
Ja mam 53 trafienia tylko.
No i fajnie. Kolejne zwycięstwo. Lecimy.
Ale to idzie, powiem ci, już mam 28 poziom, a ty który masz poziom? Bo tam czasami się ładuje.
12.